Cześć, witam serdecznie. Dostaję od Was wiele pytań, dlaczego nie spływają na nas sponsorów pieniążki od naszych poleconych. Już Wam na to pytanie odpowiadam. Tylko poprzez zakup paczek naszych poleconych przez to pole BuyPacks dostajemy prowizję. Jeśli kupują przez koszyk reinwestycyjny, nie dostajemy prowizji, czyli jak wypłacają pieniążki z naszych paczek, przelewają wszystkie środki do koszyka reinwestycyjnego, z czym ja się spotykam bardzo często, że ludzie tak robią i kupują od razu sobie jakby z jednego koszyka, nie dostajemy wtedy prowizji. Więc polecam po prostu powiedzieć swoim poleconym, dać im taką informację, żeby w miarę możliwości kupowali z tego koszyka paczki, a tylko to, co spływa na koszyk reinwestycyjny, po prostu reinwestowali, żeby nie używali przekazania środków do koszyka reinwestycji. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo.